Cześć wszystkim, w tym materiale pokażę wam, jak zdobyć nową darmową parasolkę, lotnię dla każdego w Fortnite. Jest ona dostępna dla każdego gracza, nie musi mieć ani karnetu, ani żadnej ekipy. I po prostu pokażę ci, jak wykonać wszystkie zadania, bo są to zadania z Rift Tour, które właśnie weszły do gry i po zrobieniu wszystkich dostaniesz nową parasoleczkę za darmo. Również jest exp. No i teraz wam wszystko pokażę, a ty pamiętaj, drogi widzu, że jeśli ci pomogłem, dzięki mnie odebrałeś sobie parasolkę, to po prostu walnij mi subika, łapeczkę w górę, bo leci po siedemdziesiąt jeden k subów, także super, jakbyś mi pomógł. No i jeśli odebrałeś lotnię, to oczywiście wpisz kodzik SayKamstar w sklepu, będę ci mega wdzięczny, no po prostu mega to pomaga, także używajcie kodu SayKamstar, no i jeszcze big pozdro dla sąsiadki, także pozdro serdeczne. No i teraz co musimy sobie tutaj zrobić? Generalnie mamy trzy zadania i omówimy je po kolei. Za zrobienie wszystkich wyzwań dostajemy unikatową parasolkę. No i tutaj pierwsze zadanie to jest po prostu zagrać dziesięć meczy ze znajomym. Jak zrobić to zadanie szybko, jeśli na przykład nie masz znajomych? Jeśli nie masz z kim zrobić tego zadania, weź po prostu na mojego Discorda, wszystkie socjale są w opisie i po prostu wbijasz na mojego Discorda i tam jest ponad dwa tysiące osób grających w Forta, więc jeśli nie masz z kim zrobić, tam na pewno znajdziesz ziomeczka. Potem sobie wbijasz na listę znajomych, oczywiście jak się już macie w znaj, to po prostu zapraszasz się do ekipy i rozpoczynasz grę. No i tutaj taki duży protip, nie, nie musisz grać tych meczy do końca. Żeby zrobić zadanie szybko, po prostu zapraszasz kogoś, rozpoczynasz grę i jak już jesteście w grze, to albo się po prostu zabijacie, budujecie sobie jakąś ultra dużą rampę, na przykład tutaj, nie wiem, na sześć siedem schodków, no i się rzucacie i macie właśnie zaliczone, albo po prostu wychodzicie z gry. Jeśli wejdziecie z gry, kiedyś zawsze tak zaliczało, czyli po prostu wystarczy, wystartuje wam grę, będziecie w busie i klikniecie opuść rozgrywkę, też powinno wam zaliczyć. Kiedyś to działało, nie wiem jak teraz, ale na pewno motyw z zabijaniem się działa, więc jesteście to zadanie w stanie zrobić tak naprawdę w parę minut, dlatego że po prostu szybko sobie te gry kończycie. Kolejnym zadaniem jest otworzyć dwie kosmiczne skrzynki, czyli po prostu jak gracie duo, trio bądź składy, tego zadania nie można zrobić solo, to pojawiają wam się koło was na mapie takie kosmiczne skrzynki. Są to te fioletowe chesty, w które musimy uderzać i wtedy jak w nie uderzamy, to ona się otwiera. No i tutaj zadanie właśnie musicie zrobić solo, duo bądź składy, nie da się tego zrobić solo. E, także musicie po prostu sobie wbić do gry i otwierać te skrzynki. Tutaj musimy dwie. Pamiętajcie, że jedna skrzynka jest zawsze na grę, także możecie zrobić bardzo szybko z waszym znajomym. Najłatwiej jest to chyba zrobić na duo, no bo najmniej osób wtedy musi po prostu uderzać. Kolejna rzecz, jaką musimy zrobić, i to jest już ostatnie zadanie, no to jest po prostu y, jakby użyć, skoczyć właśnie na tym Alien Padzie, czyli na tym portalu. No i tutaj mamy do wyboru dwa portale. Jeden mamy na Risky Reels, czyli oczywiście karkołomne kino, a drugi na biurze szeryfa. Co musimy z tym zrobić? Jeśli mamy właśnie ten portal, po prostu do niego wchodzimy, myk, wbiliśmy, no i mamy zadanie wykonane. W tym momencie otrzymujemy parasolkę, po prostu mamy się zamienić w tego bubbleguma i to jest wszystko. Także pokażę teraz na znacznikach. Pierwszy znajdziemy w tym miejscu, czyli między tym domkiem a tutaj tym billboardem na karkołomnym kinie. No ale możemy jeszcze zrobić w biurze szeryfa u Sławka, czyli po prostu dokładnie tutaj. Tutaj mamy biuro szeryfa, jak mamy zalew zastoju, no to obok niego jest właśnie ta chata, gdzie kiedyś był ten właśnie ziomeczek cowboy.
No i teraz po prostu tam za tą chatą, dokładnie gdzie jest mój znacznik, znajdziemy nasz portal, czy to właśnie jakiś tam alien, coś tam pad i po prostu użyjemy go, wchodzimy w niego, nie musimy nic klikać, no i mamy zaliczone, także jak widzicie zadanie mega, mega proste, warto sobie odebrać i też od razu mówię, że jak coś jest to ograniczone czasowo, nie da się prawdopodobnie tego zadania zrobić już jak ono się skończy, tylko jest ono do odebrania w tym tygodniu, także szybko weźcie się za robotę, żeby sobie to odebrać, no bo szkoda taką okazję no tak naprawdę przepuścić. Pamiętajcie, Discord, Instagram, TikTok, wszystkie socjale są oczywiście w opisie, więc jeśli chcecie, to wpadajcie, będę wdzięczny jak walniecie followka. No i to było na tyle, życzę powodzenia w robieniu questów, mega szybkie quesciki, warto sobie ogarnąć. Do następnego, trzymajcie się, siema!